Ilona Małek, witam, zapraszam na aktualności, a dziś w programie między innymi. Rozpoczęły się tegoroczne kwalifikacje wojskowe, wyzwania dla piętnastu tysięcy mieszkańców Podkarpacia.
Ma przede wszystkim na celu wprowadzenie danych do ewidencji wojskowej oraz określenia zdolności psychicznej i fizycznej i nadanie kategorii zdrowia.
Ruszył K S E F, Krajowy System e-Faktur, na razie dla największych firm.
Na dzień dzisiejszy, na godzinę dziesiątą, ilość faktur, które już przyjęliśmy, to jest siedemset dwadzieścia tysięcy.
Burza wokół nagrania z Kolbuszowej. Czy w starostwie oglądano film dla dorosłych?
Na nagraniu dokładnie nie widać tak dokładnie, co tam się działo, można tylko spekulować.
W całym kraju rozpoczęła się dziś kwalifikacja wojskowa. Potrwa do końca kwietnia i na Podkarpaciu obejmie ponad piętnaście tysięcy osób. Dotyczy głównie mężczyzn urodzonych w dwa tysiące siódmym roku, ale obejmie też ponad osiemset kobiet. O szczegółach poinformowali dziś w Rzeszowie wojewoda i szef Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji w regionie.
Powiatowa Komisja Lekarska w Jarosławiu, jedna z dwudziestu dwóch działających na Podkarpaciu, jako pierwsza w regionie rozpoczęła tegoroczną kwalifikację wojskową.
W dniu dzisiejszym stawiło się około trzydzieści kobiet. Docelowo mamy do stawiennictwa około siedemdziesiąt kobiet, natomiast całą kwalifikację w Jarosławiu będzie około dziewięćset osób.
Rekrutacja dotyczy tych kobiet, które uczą się bądź już ukończyły naukę w zawodach, które mogą być przydatne dla wojska. To na przykład medycyna, psychologia, weterynaria czy lotnictwo. Stąd przed komisją lekarską stanęła dziś między innymi pani Martyna.
Studiuję pielęgniarstwo, jestem już na trzecim roku, więc kończę i wybieram się dalej pewnie na magisterkę i w przyszłości bardzo możliwe, że wstąpię do służby wojskowej.
Ogółem w tym roku na Podkarpaciu kwalifikacja wojskowa dotyczy ponad piętnastu tysięcy osób.
W tym mamy jedenaście tysięcy czterystu czterdziestu dwóch mężczyzn. Są to osoby urodzone w roku dwa tysiące siódmym. To jest tak zwany rocznik podstawowy, ale mamy również dwa tysiące siedemset trzydziestu dziewięciu mężczyzn urodzonych w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące sześć, którzy Nie posiadają jeszcze określonej kategorii zdolności do czynnej służby wojskowej.
Do tego ochotnicy, którzy ukończyli osiemnasty rok życia i są zainteresowani służbą wojskową oraz wspomniana kategoria kobiet. Jak podkreślają wojskowi, kwalifikacja to nic innego jak określenie zdolności fizycznej i psychicznej do ewentualnej służby w armii. Wbrew pojawiającej się w przestrzeni publicznej dezinformacji nie ma nic wspólnego z poborem, bo służba w Wojsku Polskim od dwa tysiące ósmego roku ma charakter dobrowolny.
To ktoś robi chyba specjalnie, żeby wprowadzić zamieszanie, jak to prosto się mówi, włożyć kij w szprychy, ale społeczeństwo inaczej funkcjonuje, jak jest poddenerwowane i czegoś się boi. A tu się nie ma czego bać. To, co za każdym razem przypominamy razem z panią wojewodą, to nie jest mobilizacja, to jest założenie ewidencji.
A także okazją dla rekruterów na zachęcenie i przekonanie młodych ludzi do służby w polskiej armii. Kwalifikacja wojskowa jest organizowana przez Wojskowe Centra Rekrutacji we współpracy z samorządami lokalnymi. Tegoroczna potrwa do trzydziestego kwietnia.
Ruszył krajowy system e-faktur. To narzędzie do wystawiania, przesyłania i przechowywania faktur. W ciągu kilkudziesięciu godzin do systemu zalogowały się już blisko dwa miliony użytkowników. Wystawiono ponad siedemset tysięcy faktur. Na początku K S E F jest obowiązkowy dla największych przedsiębiorców.
System został uruchomiony bez żadnych problemów i nie odnotowaliśmy jakichkolwiek żadnych utrudnień. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to nie ma żadnego zagrożenia. System działa stabilnie i zgodnie z przyjętymi przez nas założeniami. Na dzień dzisiejszy, na godzinę dziesiątą, ilość faktur, które już przyjęliśmy, to jest siedemset dwadzieścia tysięcy. Natomiast system uwierzytelniania to jest około miliona dziewięciuset osób, które już się uwierzytelniły w systemie.
Jest wzmożone zainteresowanie osób, które chcą sprawdzić, czy rzeczywiście działa. Oprócz tego mamy osoby, które ro- robią sobie certyfikaty dzisiaj oraz mamy już zwykłych użytkowników systemu K S E F.
Przygotowujemy się do etapów następnych, w tym tego być może kluczowego dla powodzenia całego przedsięwzięcia, a więc daty pierwszego kwietnia tego roku, kiedy w obowiązki związane z fakturowaniem w K S E F wejdzie grupa małych i średnich przedsiębiorców.
A teraz Kolbuszowa i okno, o którym zrobiło się dziś wyjątkowo głośno. W sieci opublikowano nocne nagranie pokazujące jeden z pokoi na trzecim piętrze starostwa powiatowego i nietypowy seans. Internauci sugerują, że wyświetlano film pornograficzny. Urzędnicy zapowiadają wyjaśnienie sprawy.
To nagranie, które w sobotę przed godziną dwudziestą drugą przesłano lokalnym mediom z Kolbuszowej. Przedstawia trzecie piętro budynku starostwa powiatowego i zagadkowy seans na ekranie telewizora. Według autora to film dla dorosłych.
Po sprawdzeniu przez redakcję w sieci udostępniono go dziś rano.
Chcieliśmy mieć pełny obraz informacji, zarówno ze strony czytelnika, który podesłał nam, nam to nagranie, no i nie chcieliśmy w żaden sposób pomijać Starostwa Powiatowego w Kolbuszowej.
Starosta kolbuszowski odmówił komentarza. Na stronie internetowej opublikowano komunikat, w którym można przeczytać, że
Starostwo Powiatowe w Kolbuszowej jest świadome materiału wideo krążącego w mediach społecznościowych, który rzekomo przedstawia zdarzenie mające miejsce w jednym z pomieszczeń budynku urzędu. Sprawa jest traktowana z należytą starannością. Autentyczność materiału, w tym ewentualne wykorzystanie technik sztucznej inteligencji lub manipulacji cyfrowej, jest obecnie przedmiotem weryfikacji. Urząd nie będzie komentował ani oceniał niepotwierdzonych informacji ani spekulacji pojawiających się w przestrzeni publicznej.
przez słabą jakość nagrania trudno wyrokować, co feralnej nocy oglądał ktoś, kto był wtedy w budynku urzędu. Ale wielu mieszkańców ma swoje zdanie i mówi o tym głośno w mediach społecznościowych i na ulicach miasta.
Byłoby to dziwne, jakby ktoś tak wieczorem robił takie coś w starostwie. Na pewno takie, no powiedziałem, trochę nienormalne. Więc, więc ja jestem sceptyczny i zakładam, że nie, że to, że to nie jest prawda.
Na nagraniu dokładnie nie widać tak dokładnie, co tam się działo, można tylko spekulować. No ale no nie przystoi jak na taki urząd, żeby coś takiego w ogóle miało miejsce, nie?
Do czasu wyjaśnienia sprawy z pewnością to okno starostwa będzie najsłynniejszym oknem w całej Kolbuszowej.
Prokuratura rejonowa w Sanoku umorzyła śledztwo w sprawie zabójstwa sześćdziesięciodziewięcioletniej kobiety oraz usiłowania zabójstwa trzech interweniujących policjantów i strażaka. Powodem jest śmierć sprawcy.
Do zdarzenia doszło w listopadzie ubiegłego roku na ulicy Sadowej w Sanoku. Policjanci zostali wezwani do agresywnego mężczyzny, który zabarykadował się z matką w mieszkaniu. czterdziestosześcioletni Wojciech M. rzucił się na funkcjonariuszy z maczetą. Policjanci oddali strzały. Mimo reanimacji życia mężczyzny nie udało się uratować. W mieszkaniu funkcjonariusze znaleźli ciało kobiety. Zginęła od ran zadanych najprawdopodobniej mieczem.
Oglądają Państwo aktualności, a jeszcze dziś w programie. Znowu mróz i kolejne ostrzeżenia I M G W dla Podkarpacia. Kompleks basenowy we Fredropolu już gotowy. dziewiętnastowieczne listy Ignacego Łukasiewicza przekazane muzeum w Bóbrce.
Zima nie odpuszcza, temperatury znowu spadły znacznie poniżej zera, a prognozy na najbliższą noc mówią o nawet minus osiemnastu stopniach na północy regionu. Do jutra, do dziesiątej na terenie całego województwa obowiązują ostrzeżenia pierwszego stopnia właśnie w związku z silnym mrozem. Na szczęście na Podkarpaciu nie ma ani zamkniętych szkół, ani pękających rur wodociągowych czy ciepłowniczych. Jak mieszkańcy radzą sobie z niskimi temperaturami, sprawdzała Anna Weselak.
Ciepła czapka, szalik, buty, rękawiczki. To dzisiaj asortyment każdego z mieszkańców Podkarpacia, kto nie chciał zmarznąć, a musiał się przemieszczać. Mrozy są i mrozy jeszcze z nami pozostaną, natomiast ta ostatnia noc nie była tak mroźna, jak zapowiadali synoptycy. W regionie średnio było minus piętnaście, minus trzynaście. Oczywiście w regionach podgórskich ta temperatura spadła jeszcze bardziej poniżej zera. Natomiast mieszkańcy Podkarpacia jedni sobie taką aurę chwalą, mówią, że wróciła dawna zima, taka zima, jaką pamiętają z lat jeszcze dziecięcych. Natomiast inni narzekają na konsekwencje tej pogody. Posłuchajmy.
Jest znośna pani, to takie zimy były przecież.
Przymarzło, nie mogę go zresetować, tak.
Zresetować? Czyli wszystkim się daje w kość ta temperatura.
Wszystkim chyba tak, chociaż to jest normalne w naszym klimacie.
Jestem budowlańcem, na budowie pracuję, a dziś daję wolne, bo tak było dwa dni mrozu. A jutro do pracy.
Nie przeszkadza mi mróz, jestem człowiekiem tak bardziej lasu.
Ze skutkami silnych mrozów walczą również kolejarze. P K P S A odpowiedziało na potrzeby podróżnych, a także osób w kryzysie bezdomności, udostępniając wszystkie dworce kolejowe przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Taka sytuacja będzie miała miejsce do ósmego lutego, a więc do końca tego tygodnia. Dzisiaj mieszkańcy Podkarpacia musieli także mierzyć się z pewnymi opóźnieniami, jeżeli chodzi o ruch pociągów. Niektóre opóźnienia sięgały nawet kilkudziesięciu minut. Tak było w przypadku pociągu, który jechał ze Świnoujścia do Przemyśla. On był opóźniony o około osiemdziesiąt minut. Podobne opóźnienie miał pociąg do e, Zielonej Góry.
pięćdziesiąt minut opóźnienia.
Spodziewała się Pani dzisiaj takiej sytuacji?
Nie. Jeżdżę do Austrii raz w miesiącu i ten pociąg ma stale opóźnienia.
A, czyli to jest to, to tak...
Ostatnio czterdzieści minut, dzisiaj pięćdziesiąt, ale w ciągu jazdy się to powiększa. Jest stres, bo jest przesiadka na następny pociąg.
Na razie pięć minut opóźniony. No to jest tak w porządku, uważam. No jest komfortowo. Jest czysto, jest ciepło, są ławki do siedzenia, nie ma tłoku.
Bywało, że czekałam dłużej.
Kolejna mroźna noc przed nami. Temperatura miejscami ma nawet spaść do minus dziewiętnastu stopni Celsjusza. Będzie także wiał wiatr w porywach do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. To będzie potęgować uczucie zimna, dlatego jeżeli nie musimy, zostańmy w domach. Reagujmy również na osoby bez dachu nad głową, osoby w kryzysie bezdomności. Informujmy o nich służby, ale od środy na horyzoncie pojawia się już ocieplenie.
I na to ocieplenie czekamy. Zakończyła się budowa kompleksu basenowego we Fredropolu koło Przemyśla. To wyjątkowa inwestycja, zarówno ze względu na oferowane atrakcje, jak i rozwiązania techniczne. W obiekcie jest między innymi kilka zjeżdżalni, jacuzzi i saun, a do tego spa oraz pływalnia z możliwością regulowania głębokości dna.
Kompleks basenowy we Fredropolu to jedna z największych gminnych inwestycji ostatnich lat. Jej koszt to ponad trzydzieści milionów złotych, z czego większość samorząd dostał z funduszy rządowych. W obiekcie powstała między innymi pływalnia o długości prawie siedemnastu metrów i szerokości ośmiu. Ma ruchome dno, które można regulować co centymetr, podnosząc je lub obniżając nawet na głębokość metra osiemdziesięciu.
Będziemy mieli tutaj też płynną regulację, na ścianie będzie cały czas widać, jaka jest głębokość dna, będzie wyświetlacz elektroniczny i de facto z pilota będzie sobie to można zmieniać, jak się komu podoba.
Dzięki temu basen będzie mógł być wykorzystywany na przykład do nauki pływania przez dzieci albo zajęć wodnego aerobiku. Obok pływalni powstał także brodzik dla najmłodszych z mini fontannami oraz mająca powierzchnię osiemdziesięciu metrów kwadratowych część rekreacyjno-wypoczynkowa.
Wyposażona w różnego rodzaju atrakcje, począwszy od tych rur, natrysków na szyję, poprzez gejzery, poprzez ławeczkę, poprzez leżankę z bąbelkami. Dalej mamy dwa jacuzzi i, i, i mamy trzy zjeżdżalnie.
Jedna z nich o długości aż siedemdziesięciu metrów. To z kolei spa, w którym będzie można skorzystać z trzech saun, fontanny lodowej i czterech natrysków w formie tropikalnego i arktycznego deszczu oraz bryzy. Jest tu także kilka małych basenów do hydroterapii, które będą wypełnione wodą o temperaturze od dziesięciu do trzydziestu sześciu stopni Celsjusza.
Każdy, począwszy od takiego najmniejszego dziecka, dwu-, trzyletniego do najstarszego, znajdzie tutaj y, dla siebie coś, żeby ten czas mile, dobrze spędzić.
Kompleks zostanie otwarty czternastego lutego. Będą z niego korzystali nie tylko mieszkańcy gminy Fredropol. Samorząd liczy na przyciągnięcie turystów, a w niedalekiej przyszłości kuracjuszy. Gmina stara się bowiem o status uzdrowiska. Dlatego już planuje kolejne inwestycje. Tuż obok basenu, w budynku obecnej podstawówki, powstanie zakład przyrodoleczniczy. Jego budowa zacznie się jesienią, kiedy uczniowie przeniosą się do nowej szkoły.
Od dziś do drugiego marca rolnicy mogą składać wnioski o zwrot podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego wykorzystywanego do produkcji rolnej. W tym roku zwrot podatku akcyzowego został ustalony w wysokości złoty czterdzieści osiem groszy do litra zakupionego paliwa.
Wnioski o zwrot podatku akcyzowego za paliwo rolnicze producenci rolni składają w urzędach miast i gmin. Niezbędne w rozliczeniu są faktury V A T lub ich kopie za zakup paliwa między pierwszego sierpnia ubiegłego roku a trzydziestym pierwszym stycznia tego roku. W przypadku ubiegania się o zwrot podatku akcyzowego dla gospodarstw hodowlanych obowiązują też dokumenty z informacjami o średniej rocznej liczbie świń oraz o liczbie dużych jednostek przeliczeniowych bydła, owiec, kóz i koni utrzymywanych w ubiegłym roku. Wydają je powiatowe biura Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Można je też wygenerować z komputerowej bazy danych.
trzydziestego pierwszego stycznia minął termin rozliczeń dla kół gospodyń wiejskich, które w ubiegłorocznym naborze otrzymały pomoc finansową z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Takie wnioski o wsparcie na Podkarpaciu złożyło tysiąc dwieście dwadzieścia dziewięć kół, a kwota, którą dostały, przekroczyła dziesięć milionów złotych. Zrzeszone gospodynie wiejskie fundusze przeznaczały na aktywne działanie w lokalnych środowiskach i rozwój obszarów wiejskich, na rozwój przedsiębiorczości kobiet i poprawę warunków ich życia i pracy, a przede wszystkim na propagowanie kultury ludowej. Dzięki ich aktywności mieszkańcy Podkarpacia mogli brać udział w licznych imprezach targowych, wystawienniczych, spotkaniach integrujących lokalne społeczności, w imprezach promujących małe ojczyzny. Każda z takich imprez wzbogacona była o degustację tradycyjnych dań. Luty i marzec w rolnictwie to czas intensywnych prac w sadach. Na razie jednak sadownicy czekają, aż ustąpią kilkunastostopniowe mrozy. Czeka ich cięcie zimowe drzew owocowych, głównie jabłoni. Muszą zdążyć przed wiosennym ożywieniem sadów. Natomiast wczesną wiosną kolejne zabiegi, nawożenie i pierwsze opryski ochronne.
Muzeum Skansen Przemysłu Naftowego i Gazowniczego w Bóbrce wzbogaciło się o niezwykłe eksponaty. To pięćdziesiąt sześć listów Ignacego Łukasiewicza do Ernesta Benesza oraz dziewiętnastowieczna księga pamiątkowa. Listy pomogą odsłonić kulisy rewolucji przemysłowej związanej między innymi z tymi postaciami.
Listy trafiły do muzeum dzięki ich właścicielowi Januszowi Beneszowi. To prawnuk Ernesta Benesza, który był wspólnikiem Łukasiewicza i zarządzał kopalnią ropy naftowej w Uhercach Mineralnych. Są doskonale zachowane.
Listy są e, pisane e, pismem odręcznym, dodatkowo w języku niemieckim, e, więc trzeba będzie dużo wysiłku, żeby sprawdzić, co w tych listach dokładnie e, się e, znajduje. Spodziewamy się, że będą to e, raczej mm, e, listy, które mówią nam o e, sprawach biznesowych, o sprawach prowadzenia kopalni.
Dla muzeum to niezwykle ważne dokumenty. Łukasiewicz był prekursorem nowej ery, w której węgiel zaczęto z powodzeniem zastępować gazem i ropą naftową. Dokonał destylacji oleju skalnego i założył pierwszą na świecie kopalnię ropy naftowej, właśnie w Bóbrce.
Bardzo niewiele dokumentów oryginalnych pisanych ręką Ignacego Łukasiewicza gdzieś tam w przestrzeni muzealnej jest zachowane. Dlatego oczekujemy, że przede wszystkim poznamy metodykę pracy Ignacego Łukasiewicza. Dowiemy się, w jaki sposób zarządzał kopalnią.
Najstarszy list pochodzi z tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Ostatni został napisany miesiąc przed śmiercią Ignacego Łukasiewicza w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym.
Listy są dowodem na to, że Ignacy nie działał w osamotnieniu, nie był odizolowany w tej pracy. On już wtedy, pod koniec lat siedemdziesiątych, był absolutnym autorytetem, jeżeli chodzi o przemysł naftowy. I te listy właśnie są tego świadectwem, w jaki sposób pracował, w jaki sposób współpracował.
Muzeum zostało także właścicielem księgi pamiątkowej dedykowanej Williamowi Henry'emu MacGyverowi, kanadyjskiemu przedsiębiorcy i magnatowi naftowemu znanemu ze swojej działalności na terenie Galicji. Księgę zaprojektował i wykonał w tysiąc dziewięćset trzecim roku austriacki malarz i ilustrator Erwin Pendl.
Jest również związany z Bóbrką, ponieważ McGarvey w pewnym momencie był właścicielem kopalni ropy naftowej w Bóbrce, jako nie tylko jednej kopalni, ale posiadał wiele kopalni. Kopalni tak w zachodnim Zagłębiu Naftowym, jak i w wschodnim Zagłębiu Naftowym.
Muzealnicy mają nadzieję, że dzięki listom dowiedzą się więcej o kulisach tego ważnego rozdziału rewolucji przemysłowej. To były czasy, w których na terenie Karpat wydobywano najwięcej ropy naftowej na świecie.
Na koniec jeszcze już tradycyjnie zaproszenie do oglądania T V P Info.
Zapraszamy do T V P Info, w którym dziś między innymi Polska w okowach mrozu z powodu niskich temperatur zamknięto ponad trzysta szkół. Ruszyła kwalifikacja wojskowa. Kto może spodziewać się wezwania? Skandal seksualny na szczytach władzy. Afera Epsteina zatacza coraz szersze kręgi. Bądźcie z nami na antenie T V P Info. Zapraszamy.
I to wszystko w tym serwisie. Za chwilę jeszcze prognoza pogody, a po niej magazyn sportowy. Zapraszam i do zobaczenia.